No idziemy. Na co ty czekasz? Już coś się znowu w głowę robi, widzę. Chodź. Jak się uda, to może w czwartek albo w piątek będę już zmotoryzowany. Chociaż trochę w to wątpię, ale jest niewielka możliwość, że to się uda. Znowu człowieku, ale wczoraj się śmiałem, jak mu krzyczał, że policja go przycięła na ćpaniu. <laughs> Mówię, dobre, kurwa. Jakiś raport chce czy coś. Ten. Jakiś raport, jakiś ten yy, odpis z, z tego, jak to się nazywa, tam gdzie dowody trzymają. Kwit, że to zostało pojmane jakaś rzecz po prostu i że przetrzymują to. Potrzebuję jakiegoś kwitu, no cokolwiek. Może nie zabrali tych narkotyków, tylko po prostu przycięli mnie. Nie, <laughs> kurwa, zjeby genetyczne. Chciałabyś. Broni sobie tą działkę w końcu. A Artur to niech idzie dzieci pilnować. No. Mniej więcej tak to wygląda, tak to wygląda. Standardowo nic się nie zmieniło. Zwykłe podleśne realia. Już myślałem, że lampka kłócnie, ale coś nie załapała zwyczajnie. Też muszę jej któregoś dnia umyć, bo pewnie są już zalepione te szkła. Idę do maszyny. Chodź nie. Ej, usłyszałem dzisiaj fajną rzecz, tylko nie wiem, czy to jest prawda, czy nie. Że podobno żyłka taka, jak jest do koszenia e, pod koszarską, nie?
Że wzmacnia się po utopieniu w wodzie tam na, nie wiem, dobę załóżmy, nie? To podobno staje się bardziej elastyczna, że bardziej odporna na urwanie, że tak nie rwie jej co chwilę. Nie związałem sobie włosów i teraz mi spadają. I świeżo umyte. Co tam widać? O, patrz jak urosło. Wystrzeliły. Chcą dorównać chyba tam. Ale też dziwne. Zastanawiam się, jak to jest, że czy to jest genetycznie zapisane informacja, czy co, że załóżmy ta kukurydza urosła do pełnej wysokości, ta była dużo niższa i w tym momencie ta już przestała rosnąć, nie rośnie dalej, a ta ją próbuje dalej dogonić. Teoretycznie cykl światła y, powinien regulować kwitnienie i rośnięcie, więc cykl światła mają teoretycznie taki sam, więc zakwitnąć i przestać rosnąć powinny w tym samym momencie, ale dlaczego ta stoi, a ta druga ją już dogania? Musi być informacja zapisana w kodzie genetycznym, że po prostu ona może rosnąć gdzieś tam do takich wysokości ze względów różnych i dalej już nie rośnie zwyczajnie wyżej. Ciekawe, czym to jest uwarunkowane. Może to nie sama informacja w kodzie, tylko po prostu uwarunkowanie. Może jest tak, załóżmy, chociaż trochę w to nie wierzę, że przez stres wywołany warunkami pogodowymi, takimi jak teraz wiatr na przykład i tak dalej, tak wygina roślina, że e, przy tej wysokości robi się taka dźwignia na dolnej części łodygi, że przerywa dostarczanie wody, czy tam zaburza i po prostu przestaje rosnąć, już więcej nie rośnie, nie? No ciekawe. Ej.
Jeszcze? Uff. Pimpek. Skończ już pierdolić. O, grzyby się nagle pojawiły, patrz, tutaj, tutaj, tutaj rosną jakieś młode. Warunki dobre, bo popadało trochę, przywaliło słoneczkiem, zrobiło się parno, duszno. Patrz, jak ponacinane grzyby. Mushroom kilo was here. No. O, teraz pod wiatr się idzie pięknie, włosy zwiewają do tyłu. Nic nie przeszkadza, może sobie iść. Oby tylko jutro rano nie padało, bo się trochę zirytuję. A, znowu was balona zrobili? O, i co, render? Smażę sobie udko. Sobie zjem. Udko. Drugi może sobie zostawię na rano, już dawno śniadania nie jadłem normalnie. Nie jadłem śniadań w wojsku, miałem problemy z zrobieniem śniadań. Żygać mi się chciało zawsze po śniadaniu. Dopiero jak dziesiąta mogę zjeść tak naprawdę. Bo wcześniej to mnie się na ten na bełt zbiera.
Oj, Majka będę musiał tego kupić. Widziałem fajne pod lutu, chyba sobie wezmę, zainwestuję. Dlaczego by nie? Nieduże pieniądze, pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych chyba. A na pewno będzie lepiej jak teraz, może nie będzie. Ciekawy jestem, jaka jest tego jakość. Skądż od rolnictwu działkę, to odchędosz się, babo, ty wredna. Kurwa, jak brak. Fraja, fraja. Siksoty. Bo mówi, że zieje z niego cała tablica, ale nie wiem, jaka tablica. Szkolna, czy jakaś inna. A może kaplica? See ya.